Siemka, zapraszam was już do trzeciego odcinka z gry, gdzie mamy własną galerię handlową, tak? Centrum handlowe nasze. Tutaj już wszystko pozbierałem, więc tutaj nie ma. I teraz tak, zrobiłem sobie 2 dni kolejne, żebyśmy pozbierali trochę kasy, dlatego mamy 8600 kaski. Tak, tutaj też już jest wszystko pozbierane, nic tutaj więcej nie dodawałem, zrobiłem tutaj trochę takie zbiory do tego wszystkiego, ale to wszystko będziemy sobie ogarniać. No i teraz tak. Na samym starcie chciałbym tak, na pewno opłacić sobie te rachunki i teraz przechodzimy do tego, że kupujemy sobie licencję na kolejne ubrania, ale przez to też potrzebujemy mieć właśnie coś, żeby to powiesić, tak? No i dlatego ja bym wszedł właśnie w takie coś. To by było chyba dobre. Poszerzać nie będziemy jeszcze chcieli. Teraz kupimy jeszcze to, to i to. Dlatego wydamy 4200. Mebelek bierzemy sobie i wydaje mi się, że tutaj może być fajne. A ty bardziej na środku. O. I mamy to. No, tylko on tak właśnie, on sobie tak jak chce to układa. No ale dobra, no na to byliśmy gotowi. Mamy te nowe. Oj, tu wiszą te nowe też. Okej, dobra, no ale tutaj potrzebujemy tak mieć więcej tego wszystkiego, więc sobie kupmy wszystko. Oprócz tego. No i tak naprawdę już nie mamy kasy. Dałem całą kasę, żeby powiększyć ten sklep, czy żeby ulepszyć go. Dobra, puśćmy sobie play. Jak już tutaj przychodzą goście. I teraz jeszcze 750 musimy kupić, żeby zrobić tutaj nową rzecz. Czyli nowy ten stojak na piłki. Postawimy sobie go gdzieś tutaj. No i wtedy... To tak, ja bym go też przesunął. A nie mogę go przesunąć? Nie mogę go w trakcie dnia przesunąć, bo klienci już chodzą. Może dlatego, bo tą... Tak, tą też nie mogę w trakcie dnia. Okej, czyli tylko w trakcie już... Czy pomiędzy puszczeniem, jak jest nieodpalona jeszcze galeria, mogę to przesuwać. Okej, dobra. Buty, stojak. Dobra, weź tam kup coś drogiego. A ja już stojak rzucam.
Mamy. Dlatego stojaczek idzie tu. Teraz tak. Te piłeczki mamy tutaj. I te. Mamy sobie tutaj, tak samo. No i teraz jest dobrze, bo przynajmniej mam od razu... A dobra. Tutaj rzucimy sobie. Pokupowane te rzeczy wszystkie. 5 jest piłek łącznie. 5 rodzajów piłek? Tak, 5. No to dobra, to mamy wszystko tak naprawdę. Okej, no to bardzo fajnie. Buty musimy sobie kupić. Te i te. Żeby też mogli kupować. No i mamy dwa sklepy już bardzo fajne. Nasze centrum zdobędzie już piąty poziom, zaraz dosłownie. Więc tutaj też będziemy mieć jakiś postęp. I teraz tak. Chciałbym się skupić na tym, żeby kupić tutaj albo tutaj. No to. Supermarket. Dużo więcej klientów, najtańszy. Okej, nie rozumiem tego. Okej, ale to zaraz jak piąty bije, to wiele więcej. Dużo droższe. Uuu. A to zaraz, ej, w sumie już możemy poczekać. Zróbmy sobie teraz. A, no ale to jest, dobra, no takie nas nie stać. O, fajnie, że teraz możemy tak jeździć w ogóle, nie zauważyłem tego. Trzeci. Dobra. No to co, mamy 3,5 tysiąca, potrzebujemy kupić nowy sklep. Pozbierajmy sobie to. Jeszcze z tego po 20. No i fajnie to wszystko się rozwija. Gumy. No i tak tutaj to wygląda. Praca, zarządzanie tym wszystkim, tak, ale dobra. Stóweczka. A też zastanawiałem się, czy nie kupić tutaj licencji na buty i powiedzmy tylko meble dokupić, też by było spoko. Wydaje mi się, że też by było tutaj to 35, 45, trzy rodzaje butów. Które jeszcze doda nam?
Licencja 2, licencja... No to jest ciekawe. Czemu tam... Czyli tak naprawdę tylko dwa rodzaje. Aha, no to tak średnio. <laughs> No, tak szczerze. Ale dobra. Kupujemy sobie. Po kolei idziemy. Sklep z zabawkami. Lego. Ale fajnie to wygląda. No dobra, ale co tutaj mamy w tym sklepie z zabawkami? Nie są drogie te rzeczy. Tutaj? O, tutaj też możemy tak. I fajnie to wygląda. Dobra, i tutaj to na dole. No fajnie to wygląda. To też jest jakieś układane, czy to... Bo bardziej mi się to... A, te słówka, dobra, dobra, rozumiem, rozumiem. No to jest układanka, jakaś tam lalka standardowe. Okej. No nie, no ładnie to wygląda. Nazwiemy sobie. Baw się z nami, tak, wydaje mi się, że to będzie fajna nazwa też. Cyk i cyk. Wydaje mi się, że teraz możemy to zmienić tutaj. Tutaj. Więcej klientów, ale to musimy... Dlatego to wziąłem, tak? Chcemy dużo klientów, ci klienci czasami też chodzą, wiadomo, nie tylko tutaj, tylko tak od razu przechodzą do kilku sklepów. No widzicie, tak jak ten, no to tutaj był tu i tu, no to jak więcej klientów, no to też będziemy mieć większy obrót. A już mamy 6600, więc tak naprawdę już mógłbym tutaj zatrudnić pracownika i to zrobię od początku. Kasjer jest pewniakiem, to musi być na samym starcie. I 3000... Dobra. Produkty, no tak, bo nam się skończą w końcu produkty, no i to będziemy mogli sobie... O.
400. Tak sobie to zrobię. Dobra, to idzie na samą górę. Z drugiej strony też. To idzie w środek. Lalki idą w dół. Dobra. No i dość tak to wygląda. Fajnie, kaska pozbierana. Musimy zakończyć dzień. No i się udało. Dobra, ten niech sobie pochodzi z tymi rzeczami. My kończymy sobie dzień. 14 tysięcy dochodów, więc tak naprawdę już coraz więcej, tak? 43 łączna liczba klientów, więc jest ok. Od razu odpalam następny dzień. Bez zastanowienia się i jedynie co, to płacimy sobie rachunki. No i tutaj będziemy musieli teraz kupować kolejne rzeczy. No to tak naprawdę będzie trzeba znowu zrobić tą pracę, tak? Chciałbym to 7000 pozbierać, żeby kupić tutaj towarowanie do sklepu sportowego i zastanawiam się, żeby kupić sobie powiększenie sklepu odzieżowego. To mi się wydaje, że będzie bardzo fajne, jeśli sobie powiększymy to i będzie tam dłuższe to. Też tutaj te stojaki będzie można jakoś tak porozkładać fajnie, to wszystko będzie można porobić. Poczekajcie raz. No, faktycznie. Zgadza. Tak będzie to przeszkadzało dalej. A, możemy tutaj dać. Już nie, bo tutaj jest. No tutaj też to było, ta reklama. No dobra, no. Gdzieś to musi być, tak? Gdzieś to musi być, gdzieś to musi stać. Dodajmy tak. No, jak widzicie, wszystko fajnie się układa. Ludzie faktycznie przychodzą. Ze wszystkiego mamy jakiś tam mały zysk albo większy nawet, tak? Dobra, odzieżowe, buty. Daj te buty tutaj. Te licencje to wszystko będzie trzeba pokupować, to jest bardzo dużo roboty z tym wszystkim, więc no nie liczyłbym na szybkie zdobycie tego wszystkiego, ale no ta licencja do odzieżowego siadłaby. Znaczy do sportowego. Żeby więcej tych butów, tutaj stojaczek, drugi z butami, tutaj może to jakoś przesuniemy. Jakbyśmy to bardziej tutaj przesunęli, tutaj dwa stojaczki, a tutaj ten, no byłoby to. Dałoby się jakoś to fajnie umieścić. I ile w ogóle taki mebelek kosztuje? 1200, no to od razu możemy sobie już zamówić taki mebelek, postawić sobie już tam, gdzie mamy chęć go postawić.
Tak sobie damy go, żeby jakoś było tak ładnie. To równo. Wszystko jest na miejscu. Tutaj też, dawaj tu. No ten sklep jest dość, dość tani, ale no wiadomo, no tutaj jest, nie mogą być drogie rzeczy. I za 5000 market, ale właśnie, tu mamy jeszcze taki baner nad tym, więc ja chyba wolałbym dać tutaj ten supermarket, żeby to było razem z tym, nie? Nasza nazwa, supermarket, a nie, już tutaj supermarket damy, tutaj będzie, a tu będzie supermarket, no i to będzie bez sensu, chyba że to możemy zmienić. Nie wiem, ale tu jednak bym wolał tu. Bo jak widzicie, dali te, podawali te banery, no i teraz nie wiem, co z tym jest. Bo to chyba było z demo, że tutaj mogliśmy sobie jak chcemy, a tutaj tego już było zabronione, to było chyba pokazane tylko, co będzie można w przyszłości. Widzę, że chyba tego nie ściągnęli po prostu. Nie wiem, no zobaczymy, jak to jest. Dobra, 6500 mamy, więc pozbieraliśmy trochę kasy. Widzę, że produkty w sklepie tutaj nam się zakończyły. Ale tak, licencje możemy kupić. Brak środków. Bardzo duża wystawa tego wszystkiego. Po 200 buciki i po 215 o to chodziło. O to chodziło mi. Żeby teraz sprzedawać faktycznie z jajem to. Dawaj tutaj, może być. Obojętnie ten na niższe półki tutaj. Ten mogą być tu. I piłki. Dobra, możemy dać z tej strony. To nie ma znaczenia, i tak jest 5 tylko. No dobra, dobra, bo tutaj brakuje nam jeszcze produktów po 2. Że zabawkowe też fajnie poschodziły. Jakaś kasa z zabawkowego też jest. Więc opłaca się. Nie można tu umieścić. A, bo tutaj mi dało... A, no i właśnie. Wyżej.
No to jest jeden problem z tego, że to jest czasami ciężko wycelujesz. Tu trzymasz, ale ci niby fokus jest na tą górną, nie? Dobra. I tutaj będziemy musieli coś poukładać. Tego w ogóle też jest, też będzie trzeba pokupować dostawy do tego. Tutaj co mamy? Już cały sklep prawie się wyprzedał. Raz, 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 a tutaj jest drogie, jak tutaj wszystko klikamy. I to gość sobie porobi. My jeszcze musimy iść na maszyny. No widzicie, że tu jest faktycznie bardzo dużo tego wszystkiego, takiego chodzenia, robienia. No, bardzo dużo. Tego tu nie można ukryć. Raz, zostawmy sobie tak. I tutaj. Dobra, udało się. Ale to, co chciałem zrobić sobie tak. Usługi. Czy to się opłaca nam? Nie wiem, ale obiecałem, powiedziałem, że to zrobię i robię. Tak samo jak tutaj, na środku. Bierzemy sobie ten. Miało być zrobione, jest zrobione. Aha. Ale możemy z drugiej strony też dać? Nie, bo to jest przód, a to... A nie. Nie wiem. Ale jak widzicie, powiedziałem, że będzie i jest. Tutaj po stówce jeszcze. Więc mamy i 3,5 tysiąca. No i tutaj to mnie boli. Ja bym chciał, żeby oni tutaj powprowadzali to. Magazyn. Żebym mógł kupować z tego. Ceny fajnie widać, okej, no ale tutaj, żebym mógł to kupować, nie? 80, to wszystko się zgadza, wszystko się zgadza, wszystko się zgadza, fajnie. No i tutaj mam 0,0, żebym mógł tutaj nawet do koszyka sobie dodać po prostu, tak? No bo teraz co, muszę to wszystko przeklikać, pamiętać potem, które buty. No i tutaj już się problem robi. Ale tak, gra jeszcze niby nie wyszła, więc... Znaczy jak wy to oglądacie, to już na pewno wyszła, więc pewnie może coś będzie jeszcze innego, może coś będzie dodanego. No mam nadzieję, że to poprawią jak najszybciej. Albo dodadzą, żeby nie było, że poprawią. No tak to wygląda, no. Takie smaczki największe zrobiliśmy w tym odcinku. Otwarcie sklepu, tam rozbudowa i takie, i takie, i tak dalej. Licencja kupiona, tak. Znaczy w sumie to mówiłem tak, że ja bym chciał na przyszłość, a tu wychodzi, że ja już rozbudowę mogę w tym odcinku zrobić, bo chyba mi się uda zebrać. Tak, udało mi się. No to dobra, robimy to i ja się potem będę sam męczył, żeby troszkę odbudować to, ale przy was robimy powiększenie. Mamy to.
Naprawdę za 4,5 tysiąca powiększenie takie minimalne. Nie wiem, czy tutaj było tak blisko. Nie, wydaje mi się, że tutaj chyba też zostało trochę poszerzone lekko i tutaj lekko. 4 na 4, 4. A nie jestem zadowolony z tego do samego końca, ale no tak bywa. Ile mamy wydatku teraz powinno być? No, ale dochód 23 tysiące. Aktualizacja, właśnie, personel 300, rachunki 120, zysk 16. A i tak wyszliśmy na zysk, nie? A bardzo dużo wydaliśmy kasy no teraz, tak, w tym dniu. Dobra, zbierzmy jeszcze sobie te 4, 4. No i już wychodzimy na plus. Z tego dnia nawet nie otworzyliśmy. Dobra. Teraz tak, tutaj jakoś to pomieścić fajnie. Zastanawiam się nad tym, bo tak, może tutaj byłoby poprawnie dać. I teraz tak, to sobie zarzucić tu. To przerzućmy sobie tu póki co, a tutaj dajmy sobie tak i tak. Tutaj tak póki co. No takie. I będziemy tutaj dodawać jakieś kolejne rzeczy, żeby to lepiej wyglądało. Tutaj. Tak jak mówiłem, bliżej robimy sobie tutaj. A tutaj chciałem zrobić takie dwa kółka. Jest ok. Teraz. No tutaj nie mam co poprawić tak naprawdę. To wszystko jest. To są dwie te, no to nie ma co. No dobra, tak to wygląda i kolejne rzeczy będziemy już robić sobie w kolejnych odcinkach Supermarket. No to siódmy poziom pasowałoby wbić do supermarketu. Albo tutaj odblokować game. No i tutaj fajnie było z grami. Sklep z grami, ale tam jest, no to... A sklep z zabawkami? Okej, dobra, nie ma tutaj chyba nigdzie, no. No ale sklep z grami, no... Tam, no a tam zanim byśmy to odblokowali, tak biegali teraz za każdym razem, no też 17 poziom, no właśnie. Nie wiem jak to, dlaczego tak jest, ale może to nie będzie już w pełnej wersji. No dobra, mam nadzieję, że wam się podobało, więc dzięki za oglądanie, żegnam was, yo!